Ok, cześć wszystkim, słuchajcie, dzisiaj kręcimy taki, taki ciekawą furę kolegi. Robert, to my mamy Jeepa tutaj, tak? Z którego roku?
czternasty.
Mamy Jeepa dwa czternaście rok, słuchajcie, z takim, no już konkretnym silniczkiem. Zobaczcie, tutaj mamy Chemi. Ile on ma pojemności, Robert?
pięć siedem.
Ten silniczek ma pięć siedem litra, więc taki fajny bulgocik na pewno ma. Zresztą nie słyszałem, jak Robert podjeżdża, to go słychać dobrze. Właściciel jest koło mnie, więc żadnych głupot nie mogę tutaj opowiadać na temat samochodu. Zobaczcie, tak fura wygląda na takich fajnych kóła, kółkach. Grand Cherokee. Mogę do, do tego, do środka, Robercie? Zobaczcie, wszystko fajnie w skórach. Siedzenia są profilowane. Tutaj mamy, o, praktycznie ten, ten wyświetlacz już jest ledowski, Robert?
Proszę?
Ten zegar masz ledy tu już? Czy, czy jak to jest? Czy one są zwykłe wskaźniki?
Znaczy ten, centralny jest ten, jest wyświetlacz, nie?
Mhm. O, zobaczcie, tutaj mamy wyświetlacz. Autko ma takie, o, tutaj pole nawigacyjne. Oczywiście mamy automatyczną skrzynię biegów. Tutaj mamy funkcję multi-jog do, do furki. Zobaczcie, tak to wygląda. Autko jest oczywiście z napędem na cztery, nie, Robert jest? Ale ty masz odłączane przód, tył? Napęd, słuchajcie, cały czas na cztery kółka, także no to jest taka już furka, można powiedzieć, offroadowa spokojnie. Tutaj mamy, zobaczcie, pedały typowe w automacie. Mamy pedał hamulca, który tam współpracuje ze skrzynią automatyczną i pedał gazu. Na progach oczywiście mamy takie logo Jeep. Zobaczcie, tak to wygląda. To jest taka fura już, którą się fajnie jeździ. Zobaczcie sobie, o, tutaj wszystko mamy w skórach. Całe wnętrze w skórach, więc wrażenie z jazdy na pewno jest takie przyjemne. System audio zlokalizowany tutaj w bocznych drzwiach, tak jak widzicie. Mamy takie, o, mamy boczne tutaj miejsca na głośniki. O, mamy nawet szyberdach.
Zobaczcie, jakie fajne kółko. A patrz, to jest, to jest osiemnastka, a wygląda jakby było dwadzieścia dwa. Robert.
Nie no, osiemnaście, są albo na osiemnastkach, albo na dwudziestkach one są.
Mhm. No tutaj podpowiada mi kolega, że osiemnaście albo dwadzieścia cali to jest taki standard w tych samochodach. No ale ponieważ to ma taki wysoki profil, no to takie wrażenie jest, że ta opona ma dużo więcej. No ale jak się domyślam, to tak spokojnie w pole to można sobie tutaj wjechać. No, właściciel w tej chwili sobie troszeczkę dłubie przy aucie, więc tutaj <laughs> mamy rozłożony zestaw narzędziowy. Zobaczcie, to jest kawał fury, także tam ile koniów ma tam, że
trzysta sześćdziesiąt pięć.
autko ma trzysta sześćdziesiąt pięć koni, więc może już powariować. Się myślę, i moment obrotowy pewnie też jest ciekawy, jak się domyślam.
Około pięćset czterdzieści.
pięćset czterdzieści, pięćset czterdzieści newtonów, więc no to taki traktorek można powiedzieć, niezły, prawda?
No, ro, robi robotę.
No. Także jak, jak macie problem w auto stanie, to do Roberta można tu uderzać, spokojnie was wyciągnie z rowa. Nie będziemy rejestracji kręcić, żebyście nie widzieli tutaj. O. Oświetlenie mamy już na LEDach, z tego co widzę, tak?
Tak.
No, czyli już taka furka wygląda nowocześnie. Wszyscy mają lepsze fury, widzicie, tylko ja się ujeżdżam Astrą, aż wstyd. Trzeba będzie w końcu coś zainwestować, bo za chwilę dostanę, że tak powiem, frustracji. O, tak to wygląda. O, nakładki na lusterkę mamy, zobaczcie, takie fajnie w chromie zrobione. Także zobaczcie, typowo amerykańska taka motoryzacja. Chociaż z domieszką chyba takiego sznytu europejskiego trochę. One gdzie są montowane, Robert? W Europie czy w Stanach?
Co?
One w Stanach są montowane? Czy...
Tak.
Aha, czy nie, jednak typowo Amerykaniec. Ja tutaj trochę głupoty opowiadam. Także zobaczcie, ile tutaj jest w środku tego wszystkiego przy silniczku.
Taki bieżący serwis to ile tak mniej więcej, Robert, tego? Podstawowy. Sporo, tak, świeczki ile? Na każdy.
Świece trzysta złotych, szesnaście sztuk. Gdzieś tak około, około trzysta złotych.
No, trzysta złotych świec. Mhm.
Mówimy o orgi-, tam oryginałach, trzeba czempiona, nie? Gdzieś tak około, mówię, szesnaście sztuk, około trzysta złotych, także no filtr tam powietrza chyba pięć albo sześć dych. Olej sporo wchodzi, bo siedem litrów. Także olej moparowski, oryginalny, pięć W dwadzieścia do systemu M D S.
Ale to jest, rozumiem, polecane przez Amerykańców, tak? Taki.
To jest, to jest oryginalny ten <clears throat> jeepowski olej i się leje pięć W dwadzieścia, bo on ma system M D S, czyli po prostu przy jednostajnej jeździe odłącza mu cztery cylindry i
Mhm. Aha, czyli jest typowe przy, przy chemii, że przy, przy, słuchajcie, że
jedziemy jakby na czterech garach, nie?
odłącza, odłącza się cylinderki, wtedy ten silnik normalnie sobie spala jak tam zwykły tam taki mniejszy, mniejszy motor.
A gdy potrzebujemy, to to się załącza, także
A jak potrzebujemy, to wtedy mamy bulgot i odejście i tak dalej. Także no dobrze, dobrze wyglądają. Tutaj właściciel akurat sobie świeczki ogarnia, więc rzuciłem okiem na to. No dobrze, także słuchajcie, to, to tyle, co ja tam chciałem pokazać na temat tej, tej fury. Jak właściciel będzie chciał, to, to jeszcze mnie kiedyś przewiezie, pokażę wam, jak to jeździ, co nie, Robert? I wtedy wam pokażę ewentualnie wrażenia z jazdy z tej, z tej furki. Także jak wam się podobało, dajcie łapę do góry, zróbcie suba mojego kanału i na razie hej. Ok, z tej strony jeszcze raz Mariusz, zobaczcie, jesteśmy jeszcze przy, przy, przy Jeepie. Patrzymy sobie w tej chwili na silnik chemii. Zobaczcie, jak on, on ma fajną konstrukcję. Mamy, mamy takie cewki na każdy cylinder, na każdy na dwie świece, tak?
tak.
Każda jest na dwie świeczki, więc zobaczcie, jak on tutaj musi mieć odpowiednie władowanie, żeby to wszystko sobie zadziałało. No, zobaczcie sobie na kolektor powietrzny, jaki on fajnie zbudowany jest. No cóż, to tu mamy, widzę, wtryski, ale nie, to są wtryski gazowe, tak?
Tak, tak.
To, aha, tu mamy gazówkę, a tu mamy listwę benzynową. Czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, osiem wtrysków gazowych. A to też był ten gaz, Robert, tutaj?
Aha.
Gaz jest świeżo po montażu, to przejechane około osiemset kilometrów.
Czy mamy, słuchajcie, świeżutką instalację gazową zainstalowaną do silnika Chemi. No wiadomo, to będzie trochę inne jeżdżenie, inne, inne, inne wysysanie z kieszeni, dużo mniejsze niż na, na benzynce, prawda?
Na trasie przy spokojnej jeździe pali dwanaście litrów benzyny, także.
No słuchajcie, czyli dwanaście litrów to tyle co <laughs> koszt, koszt nawet nie mojej Astry, jeżeli chodzi o spalenie gazu.
No ale jak potrzeba, to i spali trzydzieści, także zależy kto jaką ma nogę.
No, no tak, czyli, czyli jak tutaj wdusimy sobie ostro pedał przyspieszenia, to no to rachunki będziemy mieli troszkę większe, czyli no taka sensowna sprawa.
No. Frajda się z jazdy liczy, a nie tam.
O, słyszycie, co właściciel mówi. Ważna jest frajda z jazdy, ja to, to jak najbardziej popieram. Jak kogoś stać, to może sobie pozwolić na takie historie. Także tak wygląda silnik Chemi, słuchajcie. Jest tego napakowane. Z drugiej strony go nie pokazuję, żeby tutaj właściciela nie, nie pokazywać w kadrze. Aha, tutaj widzę, mamy komputerek, tak?
To.
Centralny komputer. Pewnie puszka z bezpiecznikami. No, wbrew pozorom dostęp jest dosyć, dosyć sensowny tego wszystkiego. Zobaczcie, alternator też jest taki dosyć, dosyć, chyba robiłeś, nie? To z tym alternatorem, to jeszcze nie, z pompą robiłeś.
Nie, nie, pompa wody.
No, także tak wygląda, słuchajcie, silniczek Chemi. No, zobaczcie, ile tu jest napakowane. I teraz taki silniczek gdzieś tam takiego małego autka wrzucić, to no to Ferrari praktycznie można powiedzieć. Także tak wygląda silnik Chemi, słuchajcie. Łapka do góry, róbcie suba mojego kanału i na razie hej.